Co to się wydarzyło, Michał, tutaj? A w ogóle yy, jacy ludzie przyjeżdżają w taką pogodę na ryby, powiedz, co?
My.
Jacy? To są wariaci po prostu. Ale zasał, co?
No.
Gdzie ta przynęta jest?
Zasad
Nie ma jej, tak, tak. Powiem wam, kto w takie warunki jeździ na ryby, to jest wariatem. Wariatem jestem ja. Cześć, siema ekipa, <laughs> witam was z Drużna dzisiaj, z zimowego Drużna. Powiem wam, kto w takie warunki jeździ na ryby, to jest wariatem. Wariatem jestem ja, więc witam was serdecznie na dzisiejszym odcinku. Wariatem jest Michał. Siema. Siema Wojtuś.
Siemanko.
Siema, siema. Wszystko nam zamarza, ale nic. Pasja jest najważniejsza, nie poddajemy się, póki nam nie zamarznie. Ale mi sypie w oczy. Póki nam nie zamarznie, nie poddamy się. Nie poddamy się i będziemy walczyć, walczyć o grube szczupaki, więc trzymajcie za nas kciuki, żebyśmy walczyli.
Ole, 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 ole. Nie damy się.
Tak, bo, bo w ogóle mamy początek grudnia i w sobotę gramy z Francją, tak jest.
Się.
I dzisiaj my walczymy tak, jak Polska będzie walczyć z Francją, a my będziemy walczyć z pajkami. Trzymajcie kciuki, siema! Oj ty, nie widać w ogóle jeziora, co? Nic. Taka mgła jakby zaszła, co? Śnieg? A nie mgła? <laughs> Ja pierdzielę, ty. Baterie nam siadają, więc za dużo nie możemy dzisiaj nagrać dla was. Niestety. Ale coś tam może krótkiego powstanie wzorem innych kanałów, co? Trzyminutowe filmy czy pięcio?
Najpierw łówki.
<laughs> Zobaczcie. Tak wygląda dzisiejsza przynęta. Troszkę zaśnieżona. Tak to wygląda dzisiaj nasza łódka. <laughs> Jest przepięknie. Mikrofon, dead cat. Cały jest dead. <laughs> To jest pasja, to takie po prostu wchodzić, wiesz, rozumiesz, zimą, nie wiem, kurde, no na lód nie, <laughs> ja bym powiedział bardziej, to jest wchodzić zimą, rozumiesz, na Kasprowy Wierch, tak bym to określił po prostu, to tylko po prostu wariaci takie rzeczy robią,
Patrz, to mi się wydawało, tylko wir poszedł, a nie trafił.
pasjonaci. To jest, kurde, powiem wam, prawie jak łowienie no, na lodzie, co? No zobacz, taka kasza jest, o, ty, czekaj, coś mi się zablokowało, ty, plecionka, ja pierdzielę. No. <laughs>
Gdzie tam zablokowało?
Co? Zablokowało plecionkę, nie? Bo zamarzło.
Na, na multiku, tak? Na koło czy gdzie?
Ryba, ty. Ryba, ja pierdzielę, ty.
No.
Kurwa też miałem, no.
No. O, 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 o. Podbierak, Michał?
Ale jak delikatnie zapięta, jaki
Już, już, już.
No, tak.
wariat.
A, poszło, ty.
Poszedł. A tak delikatnie zapięty, że
Ja... Nie
No przecież ona...
masakra.
miałem brania nawet.
Przecież ja widziałem, jak tutaj pod bananowcem stała.
Ja, ona stała pod tym, tym drzewem tutaj. Tak, ona stała pod bananowcem. Myślałem, że zahaczyłem bananowca po prostu.
Tak. No.
Ja pierdzielę, ty.
Wiem, Łukasz, widziałem to.
Myślałem, że mam zahaczonego bananowca, ja podnoszę do góry, a ona mi w bok idzie, ty.
Widziałem, widziałem.
On też nie była to taka zła, co?
Widziałem, widziałem, widziałem. Nie no, taka siedem osiem, nie? To tak jak tamte.
Nie, chyba trochę mniejsza, bo chudsza była.
Może. Ale jeba.
To tylko tyle, że chudsza, ale tak to...
Ale szła jak przecinak, ty, z hamulca, co?
No, ale delikatnie tak była zapięta za jedną ragę chyba.
Tak, tak.
Wisiał.
Ale ty, no nie zaatakował nawet jej.
Nie no, on zaatakował tylko na, na płytkim tym, wiesz, na płytkim życiu, nie?
Nie puknął. Ale nie puknął mi nawet. Ja po prostu tak, tak poczułem, jakbym zahaczył tego bananowca i go tak skręcam, nie? Nie zaciąłem nic. Dwie będą w podbieraku?
Trudno, no.
No i mamy dwie ryby.
Odpiąłeś swoją?
Mam jeszcze swoją, no.
Ale że odpiąłeś.
Nie, nie, <laughs> to odpiąłem. Nie.
Dwie ryby w jednym tym.
No. Dwie ryby, patrz, to taka sama. <laughs> Co to się wydarzyło, powiedz ty.
A ty nagrywasz?
Nagrywam, no. Co to się wydarzyło? Dwie ryby w podbieraku, ty. Ja pierdzielę.
Podnieś.
Dwie ryby są w podbieraku. Zobaczcie to. <laughs> Tak, i taka sama, i dwie pożarte, ty. Nie widać przynęt w ogóle.
To ty, to ty, ty pierwszy czy ja pierwszy? <laughs>
Tylko która to jest która? Czekaj, ja najpierw wezmę, czekaj. Kogo to jest ryba?
Fajne, fajne dwie grube ryby, nie? To jest twoja?
Nie, chyba twoja, czekaj.
<laughs>
Nie wiem, ale się zaplątało. O kurde, ty patrz, masz otwarty ten, zobacz.
Co ty gadasz?
Przypon, przypon masz otwarty, patrz.
Uuu, to to nie, to nie, nie, nie odczepiaj od tutaj, tylko tam.
Grube ryby, ty.
Dwa, jeden.
Dwa i osiemdziesiąt.
Dwa grube szczupaki, dwie
<laughs> Co to się wydarzyło, Michał? Dwie piękne osiemdziesiąty mamy z jednego miejsca, ty. Zobaczcie na to.
O, Dwie ryby z jednego miejsca.
Tak.
Dwie piękne ryby.
<laughs> I, i, I na takie same przynęty.
No takie same przynęty.
<laughs> Dobra, trzeba to, to ogarnąć najpierw. To jest ryba Micha. Nie, moja ryba, bo dwie kotwicki są. Ja miałem dwie, tak. Tak, ja miałem dwie. Dobra, jedna kotwica uwolniona. Druga, ale pocięty, ja pierdzielę.
Jeszcze czekaj, ta o!
To jest moja ryba. <laughs> To jest to, ale jaki grubas, co?
Tak.
Przepiękna jest.
Nie muszę jeszcze.
Gruba, fajna. Ekstra, dobra, jest odpięta, to wpuścimy do podbieraka, <laughs> odepnę drugą.
Tak jest.
<laughs> Ale też zassana twoja, ojej. Nie ma, nie ma jej.
Masz tylko jedną kotwicę.
No. No nie pręż się. Ale zassał.
Jeszcze cały czas.
Ale zassał, co?
No.
Gdzie ta przynęta jest?
Zasad i
Nie ma jej, tak, tak. Nie ma jej, no.
dwie takie same ryby.
I na takie same przynęty.
Tak. No zobacz.
No pokaż, jak to było.
No.
Rozpięła ten.
Pokaż.
Rozpięła, nie?
Albo rozpięła, albo jak. Albo ja kurde nie zapiąłem.
Czekaj, pokażę ci tą twoją rybę do obiektywu. Chyba grubsza trochę, ale chyba podobnej wielkości, co?
Troszeczkę grubsza, ale bardzo podobna wielkość, nie? Podobne, dwie podobne ryby, nie?
<laughs> I...
Ta moja. Oj to.
Nie wiem, no.
Bajerami wędkarstwa.
Twoja ta chyba grubsza, z tym grubszym brzuchem. Jak? Jest? <laughs> Co to się wydarzyło w ogóle?
Dobry.
Wojtuś, co to się wydarzyło, powiedz?
No co się wydarzyło? W jednym miejscu dwie ryby.
<laughs> Piękne, piękne są.
Jeden, jedna podbieraku, druga...
No i pięknie, nie? To damy sobie teraz buźki, czy nie?
Nie.
<laughs> Nie damy sobie buzi, tylko im damy?
Dobra. Całować cholera jest. Kalender jasny.
Wypuszczamy.
<laughs> Piękne rybki, wypuszczamy, zwracamy im wolność.
Dawaj Wojtuś tutaj.
Moja leci tak, hops. Ale pięknota po prostu. Patrz, dwie. To był siostry, czy co, czy nie?
Tak. Siostrzyczki.
A, <laughs> super, i teraz Wojtek kolano, kolejna na ciebie, Wojtuś.
Żółwik.
Tak.
No, brzegi, tak jak widzicie, już tam zamarzają niestety. O kurde, się odpaliła.
A mi przez te emocje jest ciepło ogólnie. Choć nie wiem, czy to przez emocje, czy to przez co innego. <laughs> ale, ale jest mi ciepło, powiem wam. Zobaczcie, co się dzieje. Lodołamacz płynie.
No teraz pijemy.
O, lodołamaczem płyniemy. I ten śnieg, który spada, zobacz, zamarza, nie?
Ta.
No.
Najszybciej ci tak zmarzło.
To jest wariactwo, Wojtek, wiesz? To ta pasja. Wariactwo.
No niestety no. Jakieś pasje trzeba mieć.
No niestety, no.
I
To jest właśnie zimowe łowienie, nie? Ale nie jesteśmy na lodzie jeszcze. Nie, na lodzie jeszcze nie. Ale już chyba niedługo. <laughs> Są wariaci, co? Zobacz, patrz.
No są.
Są wariaci, nie? I to jacy. Wszystko zamarzło. <laughs> Ty.
Chce, chce ktoś trochę kawy słodkiej?
O nie.
Nie?
Chlop, chlop. To z werta połowimy trochę. I takie to jest oto właśnie łowienie. Nie ma miękkiej gry. Jest tylko twarda gra. <laughs> No co zrobić? Tutaj akurat w takich warunkach to jest sport tylko dla prawdziwych twardzieli, nie?
No dokładnie.
Że masło.
No. Ale zassał ten.
No ten już uderzył normalnie, nie?
Zassał, no. Jest, Wojtuś! Brawo!
Brawo, Eureka!
Pierwsza ryba z Drużno!
Pierwszy! <laughs>
<laughs> Wojtuś, pierwsza ryba z Drużna, brawo! Tak jest. No i ma Wojtuś swoją pierwszą rybkę. Tak jest. Niezła, niezła, powiem ci, niezła. Ale zassał, co?
Ale przynajmniej dobrze wziął, bo normalne uderzenie.
No. Ładnie uderzył?
No. A, powiedz ładnie dentyście.
No ładnie zassał, no.
No.
Ładnie, ładnie zassał. Przy tych warunkach extreme, no. Znaczy się, że, że, że coś tu się jeszcze dzieje, no. Że są.
Że chciał.
Ty, duża ty ta płoć jest. Taki ma ogon, taki, tak, taki cieniusi ten ogon, nie?
osiemnaście. No, osiemnaście centymetrów.
No. To pokaż, zapozuj z nią tu. O, akurat.
Jest. I co, co ładnie przewaliła, czy nie łowca? Tak, ładnie.
Ten, ten już ładnie był.
To buzi jej daj, bo może być twoja ostatnia dzisiaj.
No trudno się mówi, w przyszłym roku będą następne.
<laughs> Przy tych warunkach. Tak, przy tych warunkach. Czekaj, czekaj, zapij ostrość, dobra, no. Ale jaki zamarznięty szczupak, co? Kurde, no. Pięknie. No to wypuszczaj. Ale nie wiadomo, czy to w lód się no nie wbije, co? <laughs> Żółwik, pięknie.
Ten podbierak kawałek wody mi tak idzie, bo...
Tak. Tak? A co nagrywasz, Michał?
Jak łowię ryby.
Nagrywasz dzisiaj, jak się łowi ryby? Tak?
Mhm.
Zimno jest?
Nagrywam super vlog.
Zimno jest?
U.
Nie?
Plus dwadzieścia.
Nie wygląda.
No jak?
A dlaczego ludzie w taką pogodę jeżdżą na ryby?
Bo są pojebani. <laughs>
No właśnie. Że nie będzie kiedy zjeść.
Ale może panowie, dla osłody trochę życia, co?
A co tam w tego?
Michałowi nie dawaj nic słodkiego, nie dawaj.
No jak mogę mu nie dać? On, chłopak się podzielił ze mną przynętą, a ja mu mam nie dać tego?
Nie dawaj mu nic słodkiego. Nie dawaj mu nic słodkiego.
Czemu nie dać mu słodkiego?
Bo on jak zje słodkie, on jak zje słodkie, to gwiazdorzy.
Energii trochę dostanie i tak dalej.
Mu nie dawaj.
Bo to mógł wyciągnąć, to parę, parę sztuk już by było ładnych, nie?
Tak.
Bo ty miałeś, Michał, ile?
Tamte, co my z Michałem mieliśmy?
Dwa?
Dwa. Jeden mi spadł, nie?
Ty, Łukasz, miał dwa
Łukasz miał jednego.
Trzy. Trzy brania. Trzy ryby miałem na kiju.
i ci spadły.
Ale jednego wyciągnąłem.
Na kiju, tak, spadły od razu, no.
No. No i teraz jeden, no to już by parę sztuk ładnych było, nie?
No.
I to takie wszystkie jednakowe, siedemdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów.
Ta, siedem, osiem.
No, no ale... No ryby... No nie chcą, kurde, widzisz, brać. No te dwie były takie rozpędzone, to przywaliły, to to było widać, nie?
Łukasz, a chciałbyś taką pogodę brać?
Tak.
No, no nie chciałbym taką pogodę brać, no. Taką pogodę to ja bym sobie siedział przy kominku, gdybym był normalnym człowiekiem. A że po prostu jestem wariatem, to jestem po prostu na drużnie, rozumiesz?
Wariatem?
Gdzie, gdzie drużno za chwilkę zamarznie ogólnie, bo już widać, <laughs> jest tafla lodu.
Eee, ja jeszcze ten. Idzie w plus, także jeszcze będzie.
No, w plus idzie, widać jak idzie w plus właśnie. Normalnie jest gruby, patrz, kładę jerka, zobacz i leży, patrz na lodzie. <laughs> Pikszada coś weźmie w tym przeręblu? Co?
Normalnie można łowić.
Można łowić? Ale co? W przeręblu czy jak?
No, to nie przerębę, to ktoś nasikał.
Tak? No. No, teraz możesz zrobić, zobacz.
O!
Panie, weźmie tak czy nie weźmie? No zobacz, patrz, patrz, bierze.
Pięknie, Wojtuś.
Pierwszego opadu zajebał.
No, pięknie. Akurat nagrywam, przepięknie. No, dobra.
I to fajna ryba będzie.
Ładna ryba będzie? Tak? Podbierak zamarzł, ty. Kurde.
Fajna ryba będzie.
No, dawaj, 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 dawaj. No, ładna, ładna, piękna, piękna, ale zapięta lekko, no. Jest piękna ryba dzisiaj, jest! Ty największa, z dziewięć dych będzie.
Nie, chyba nie.
No. A jak nie, to osiem z groszem. Ty.
Pierwszego opadu pierdolną.
Gratulacje, pięknie. Czyli są. No i co? I dwie są dzisiaj, widzisz? Dwa brania, dwie ryby.
Limit, li, limit na dzisiaj się wyczerpał.
Łukasz, Łukasz ma tylko jedno.
O, ale piękna jest. O, ale jest piękna.
Fajny grubas.
No.
Ale delikatnie go.
Jest ta Wojtka ryba, mogę ją pociągnąć, ale gruba jest, co? Tłusta.
Grubo jest, no.
No, zmierzymy ją, bo zasługuje na to, żeby ją zmierzyć. Jest i ryba osiemdziesiąt dwa centymetry, przepiękna.
A ja sobie przynętę.
Dobra. Leci, wypuszczamy ją. Uciekaj, bo zimno. A, poszła. Gratulacje, łowca, super. Ale zimno jest, o, ale są ekstremalne warunki. Cała łódź jest, zobaczcie.
Masz?
Ma no. Cała łódź jest, zobaczcie, w śniegu. Co to się dzieje? Michał. Michał. <laughs> Śnieżkami, kurde. No, jeszcze jedną, jeszcze jedną kulkę. <laughs> Kurde, tego to nie było jeszcze. Śnieżkami się rzucają. No i dobra. Będziemy kończyć ten dzisiejszy zimowy dzień na Drużnie. Było ciężko, tak jak widać, pełno, pełno śniegu, pełno lodu. Jezioro praktycznie już taka kasza. Mało miejsca do łowienia. Choć jutro ma być plus, więc jeszcze może jutro, Michał, połowisz, co? No to co podsumowując, ile tam dzisiaj mamy, pany?
Sześć.
Sześć sztuk na łodzi, mi dwie ryby spadły, z dwa brania. Wojtuś dwie ryby wyholowane, tak?
Tak.
I jeszcze jakieś pstryknięcia były.
Dokładnie.
Michał trzy rybki. No nic. Zimno nie jest, więc nie ma złej pogody, tylko są źle ubrani wędkarze. A my dzisiaj chyba byliśmy dobrze ubrani, tak?
Czy nie?
Zgadza się.
Zgadza się dokładnie. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Łapy w górę, pamiętajcie, dla zasięgu i widzimy się już pewnie co? W nowym roku, czy nie, Michał?
Nie, no to jeszcze połowimy.
<laughs> W tym roku. No to jeszcze widzimy się w tym roku w filmach. Na razie.